Dziękując serdecznie za współpracę i zaufanie, którym nas na co dzień obdarzacie w tym szczególnym czasie, życzymy
Tobie, przesympatyczny kliencie.
Przyjacielu, który wspierasz nas na co dzień.
I tobie, sympatyku, który się cieszysz z tego, że jesteśmy.
Wyjątkowych świąt Bożego Narodzenia.
Pogody ducha.
Spełnienia marzeń.
Radości.
Szczęścia.
Grubego portfela.
Zdrowia.
Powodzenia.
Uśmiechu. Miłości.
Optymizmu. Sukcesów.